Przejdźmy teraz do prezentacji urządzenia, którego odgłosy w tej chwili słyszymy. Jest to urządzenie, które nazwałem odbiornikiem fal grawitacyjnych i zbudowane ono jest w ten sposób, że na takiej szpuli wykonanej z drewna, z listewek drewnianych, jest nawinięte około 100 metrów przewodu <clears throat> światłowodu jednomodowego. Natomiast tutaj w tym miejscu mają Państwo konwerter sygnałów elektrycznych na sygnał świetlny i całość działa w ten sposób, że fala świetlna, czyli światło, obiega sobie tą szpulę, ale urządzenie też zawiera dodatkowy taki układ, tak na prędce zmontowany. Jest to detektor dudnieniowy, w którym zastosowano układ generatora VCO sterowanego po prostu napięciem, także ten układ, pozwala na stabilizację, dość wysoką stabilizację częstotliwości i częstotliwość wyjściowa, no ja to pokazuję z daleka, gdyż nie chcę zakłócać pracy urządzenia, i częstotliwość wyjściowa jest mieszana z częstotliwością generatora wzorcowego i to, co Państwo w tej chwili słyszą, to jest po prostu częstotliwość różnicowa. No ja podejdę teraz bliżej. Tu z tej częstotliwości różnicowej możemy wydzielać również przy użyciu filtru inne częstotliwości. No, ja teraz to ruszę, o i tak jak słyszymy, odstrajam generator. O, to już go przestroiłem tak, że jest poza częstotliwościami słyszalnymi, ale cały czas, kiedy to zostawimy, możemy dać niższą częstotliwość. Wtedy w tym szumie, oto jak słyszymy, wydobywają się różne sygnały, a poza tym sam układ umożliwia Nie tylko przesuwanie tutaj na tym stoliku, ale również obracanie całością konstrukcji, tak że można sprawdzać, jaka jest prędkość światła, średnia prędkość światła w tym prostoliniowym odcinku światłowodu. Teraz po odłączeniu naszego demodulatora, podłączyłem częstotliwościomierz. No jest to częstotliwościomierz dość niskiej jakości, ale przynajmniej zgrubnie pozwala oceniać, jaka jest częstotliwość pracy danego układu i obserwować te zmiany do ile? 2, 4, do szóstego miejsca po przecinku. W tej chwili częstotliwość pracy wynosi około 2 MHz i widzimy, jak ta ostatnia cyferka się zmienia. No w tej chwili słońce chyba jest gdzieś w okolicach południa. W każdym bądź razie można przy pomocy takich, że tak powiem, szybkich przemieszczeń, prawda, zaobserwować, że w czasie, kiedy następuje takie przemieszczenie w danym kierunku, no, następuje zmiana tutaj częstotliwości pracy tego urządzenia. Oczywiście celem bardzo dokładnych pomiarów należy zastosować miernik o o wiele wyższej czułości z możliwością rejestracji. Ale w tej chwili, tak jak Państwu to pokazałem, z momentem, gdy będzie działał ten układ generatora, że tak powiem, dudnieniowego, wykorzystującego dwie częstotliwości blisko siebie położone, a więc tutaj to urządzonko generuje częstotliwość bardzo bliską tej, którą mierzymy. No i z momentem, kiedy te częstotliwości są prawie że równe, wtedy występują na wyjściu tego tutaj głośniczka po prostu trzaski. Z momentem, kiedy to urządzenie się dostroi, nie jest to takie denerwujące, ale słychać po prostu pojedyncze trzaski, które wyraźnie świadczą o tym, że prędkość fal świetlnych we wnętrzu światłowodu, ona się zmienia. Zmienia się nie tylko w zależności od tego, od pory dnia, tak jak to Państwu przedtem w poprzednich filmikach przedstawiałem, ale zmienia się także w zależności od tego, w jakim kierunku Prawda, w jakim kierunku mamy ustawione nasze urządzenie. Czy to wschód, zachód, czy północ, południe. Prędkość światła w tej właśnie szpuli, ona się zmienia. No tutaj można równocześnie zapytać o taką rzecz. No, co to wszystko oznacza? Otóż, drodzy Państwo, w tym momencie można nasłuchowo, czy też w sposób też również elektroniczny, badać różnicę częstotliwości i w ten sposób, no nie wiem, może podsłuchuję ufolutków w tej chwili. W każdym bądź razie ten pisk, ten szum, który przed chwilą Państwo słyszeliście, on jest po prostu sygnałem z kosmosu. To jest tak, to jest on obrazuje sytuację zmieniającego się pola grawitacyjnego. No niestety z tych moich analiz no raczej nie wygląda na to, żeby tu ufolutki działały i nadawały na falach grawitacyjnych jakieś sygnały. No ale być może jeszcze urządzenie jest zbyt prymitywne, żeby nawiązać kontakt z obcą cywilizacją na falach grawitacyjnych. A jednak coś się dzieje. Uzyskałem kolejny sygnał i za chwilę będziemy mieli łączność wizyjną z ufolutkami. Zapraszam.
My jesteśmy ufolutki, hopsasa, hopsasa. Mamy takie głupie czułki, hopsa, hopsa, sa. Ło, ale to kopie!